Witaj. W dzisiejszym poradniku WordPressa przedstawię Ci wtyczkę LearnPress, dzięki której zbudujesz własną platformę szkoleniową online. Będziesz mógł sprzedawać swoje szkolenia, swoje kursy na swojej stronie internetowej. Krótkie intro i zaczynamy. Tak jak wspomniałem we wstępie, wtyczka LearnPress jest wtyczką darmową, także jeśli dopiero zamierzasz sprzedawać swoje szkolenia, swoje kursy, czy też zrobić platformę e-learningową na swojej stronie internetowej, myślę, że powinieneś zainteresować się tą wtyczką. Na rynku jest wiele wtyczek, ta jest darmowa, myślę, że na początek w zupełności wystarczy. Oczywiście pewne rozszerzenia do tej wtyczki są płatne, o czym powiem za chwilę. Była to pierwsza wtyczka tego typu do szkoleń online, z którą zetknąłem się. Jestem zadowolony, takie mocną czwóreczkę mogę wystawić tej wtyczce. Pokażę teraz jedną ze swoich stron, dkm szkolenia bhp.pl, która właśnie jest zbudowana, aby sprzedawać konkretnie kursy BHP dzięki tej wtyczce. I tak na przykład wchodząc w jedno ze szkoleń, mamy opis kursu, program kursu, gdzie możemy przeglądać materiały, jeśli zakupimy ten kurs. Jeśli jest on płatny, możemy także przystąpić na samym końcu do testu kończącego szkolenie. Po instalacji i aktywacji wtyczki pojawia ona nam się tutaj w kokpicie WordPressa. Mamy takie zakładki jak kursy, które możemy tworzyć. Na przykład pokażę, to jest szkolenie okresowe BHP dla pracowników. Tutaj piszemy opis szkolenia, niżej wprowadzamy program kursu, czyli lekcje oraz test, który wieńczy ten kurs. Mamy oczywiście tutaj właśnie w kokpicie zakładkę lekcje, gdzie możemy te lekcje tworzyć testy. Mamy zakładeczkę zamówienia. Jeśli sprzedajemy nasz kurs, to tutaj pojawią się właśnie zamówienia od osób, które kupiły nasz kurs. Mamy możliwość dodawania także certyfikatów. Jeśli po skończonym kursie chcemy wysłać certyfikat ukończenia użytkownikowi, to możemy to zrobić właśnie za pomocą tutaj tej opcji. Tworząc kursy, poniżej mamy ustawienia. Teraz może pokażę, mamy generalne, gdzie możemy ustawić czas trwania kursu, maksymalną liczbę kursantów, liczbę uczestników, gdzie możemy wpisać fejkową liczbę. Możemy wpisać, ile prób mają użytkownicy podchodząc do testu. Możemy wyróżnić nasz kurs, zaznaczając ten checkbox jako kurs polecany. Możemy dodać także link do filmów, jeśli dany kurs zawiera jakieś materiały wideo.
W zakładce ocena możemy wpisać na podstawie na przykład, jaki jest próg zdawalności danego szkolenia. Pricing, no to wiadomo, wpisujemy cenę, możemy wpisać cenę, jaka jest przed rabatem, jaka jest po rabacie, opinie od użytkowników, zakładka certyfikaty. No tak jak powiedziałem, kursy, szkolenia, które stworzycie, możecie także z powodzeniem przy pomocy tej wtyczki sprzedawać. Wchodząc tutaj w kokpicie, w ustawienia, w płatności, mamy wtyczka jest darmowa i domyślnie możemy sprzedawać nasze kursy za pomocą PayPala. Jeśli chcielibyście na przykład sprzedawać przy pomocy bramek płatniczych typu Płatności 24 czy Przelewy 24, przepraszam, czy też .paypal, musicie dokupić dodatek WooCommerce Payment, który kosztuje $39. Wtedy dopiero możecie zainstalować popularne w Polsce bramki płatności. No i tutaj pojawia się pytanie, czy się opłaca kupić ten dodatek WooCommerce, no bo jeśli okaże się, że tworząc wasz kurs chcielibyście skorzystać z innych płatnych dodatków, to warto pomyśleć na przykład nad kupieniem dedykowanego motywu do budowy kursu. Ja kupiłem na przykład motyw Eevee, który jest stworzony właśnie przez twórców wtyczki LearnPress. Kosztuje on $64 i w cenie $64 mam nie dość, że motyw, to także wszystkie dodatki właśnie do tej wtyczki. No bo dla przykładu, tak jak mówię, no, jeden dodatek WooCommerce kosztuje 39 dolców, a motyw z wszystkimi dodatkami kosztuje $64. Także kwestia warta przemyślenia. Co do motywów, to tutaj warto jeszcze wspomnieć, że nie wszystkie motywy oczywiście współpracują z wtyczką. Najlepiej ściągać ze strony teampress.com. I tak na przykład z darmowych motywów pokażę właśnie ten motyw University. Jest to darmowy motyw w pełni kompatybilny z wtyczką LearnPress, darmowy motyw. Także możecie ściągnąć przed zakupem płatnego motywu, potestować wtyczkę, jak i sam motyw i zastanowić się, co dalej. Tak czy siak wtyczka oczywiście ma swoje, jak każda, minusy, ale tak jak mówię, w skali od 1 do 5 daję jej taką mocną czwóreczkę. I myślę, że każdy, kto ogarnia WordPressa, odnajdzie się bez problemu w środowisku tej wtyczki i stworzy swoje własne szkolenie. To wszystko na dziś. Jeśli się podobało, subskrybuj mój kanał, daj plusika, zostaw komentarz. Do następnego wideo, trzymaj się, cześć.